Przeciążony internet, czyli o tym, czy miłość może się wyczerpać. Bobek, słuchaj. Alicja przybiegła do pokoju brata. Marta wpadła w histerię, bo dowiedziała się, że będzie miała małego braciszka. Na całe popołudnie zamknęła się w pokoju i nie wystawiła z niego nosa ani na chwilę. Aż jej mama zadzwoniła do nas, żebym przyszła ratować sytuację. I? Co i? I co dalej? Zapytał Bobek, nie podnosząc głowy z nad najnowszego modelu wozu strażackiego, który sklejał od kilku godzin. Nie jest łatwo, to znaczy Marcie po prostu trudno uwierzyć, że rodzice będą ją kochali tak samo, jak do tej pory. Uważa, że teraz całą miłość przeleją na tego braciszka, który ma się urodzić, a na nią już nikt nie będzie zwracał uwagi. No, coś w tym może być. Bobek przerwał sklejanie i spojrzał na siostrę. To, że nas jest dwoje i rodzice kochają nas jednakowo, chyba nie jest takie oczywiste. Moi koledzy często się żalą, że rodzice bardziej kochają ich młodsze rodzeństwo. Szczególnie Szymek z klasy piątej wciąż narzeka, że tata świata nie widzi poza Szymka siostrą, a jemu na nic nie pozwala. Szczerze mi go żal. A poza tym, zawahał się Bobek, myślę, że jednak miłość ma jakieś ograniczenia i limity. Może jest z nią trochę tak, jak z łączem internetowym? Zobacz, jak często narzekamy, kiedy cała nasza rodzinka w tym samym czasie usiądzie do swoich komputerów, że internet działa o wiele wolniej. A jak korzysta z niego tylko jedna osoba, to pracuje idealnie. Przestań! Alicja zasłoniła sobie uszy. Nie chcę tego słuchać. Zresztą nie masz racji. Przypomnij sobie, co nam mówią na religii. Ciągle powtarzają, że miłość rodziców trochę przypomina miłość Pana Boga. A On kocha wszystkich bez wyjątku i to najmocniej jak się da.
Na świecie jest prawie 8 miliardów ludzi, a On wszystkich kocha i dla nikogo nie brakuje Bożej miłości. Popatrz, ile osób przychodzi do nas na mszę świętą. Czasami nawet nie ma gdzie stanąć. I nikt nie narzeka, że Pan Bóg go nie kocha. No, nie byłbym tego taki pewny, wtrącił Bobek. Szczerze mówiąc, chyba wolałbym, żeby trochę mniej osób przychodziło do kościoła. Bo jeśli jest nas aż tylu, to Pan Bóg jest bardziej zajęty i słabiej mnie słyszy. Jednym słowem, efekt przeciążonego łącza internetowego. Bzdury pleciesz. Bzdury? Najeżył się Bobek. To sama sprawdź. Ile rozumiesz, kiedy mówi do ciebie tylko jedna osoba, a ile, kiedy musisz słuchać 10 jednocześnie? A w kościele jest nas jeszcze więcej. Zresztą przypomnij sobie, jak kiedyś ksiądz nam mówił, że w czasie każdej minuty w którymś miejscu na świecie jest odprawiana msza święta. I jak tu Pan Bóg może aż tylu osób nie tylko słuchać, ale jeszcze je wszystkie kochać? Bobek, to są brednie. Alicja próbowała nie zgodzić się z bratem, ale już sama nie wiedziała, czy na pewno nie ma on racji. Nie wierzysz mi? Bobek spojrzał na nią przenikliwie. No to zapytajmy o to brata Feliksa. Przekonamy się, kto ma rację. Mruczał pod nosem brat Feliks. Czyli boicie się, że z miłością jest jak z internetem? Jeśli za dużo osób z niego korzysta, to działa gorzej, tak? Zgadza się, potwierdził Bobek, a Alicja tylko skinęła niepewnie głową. No to zaraz się przekonamy, zaśmiał się brat i zniknął za regałem pełnym starych książek. Chwilę później wrócił i rozstawił na stole mnóstwo świec, większych, mniejszych, cieńszych i grubszych. Zapalił jedną z nich i poprosił, by Alicja i Bobek przyjrzeli się jej uważnie, a następnie odpalili od niej pozostałe świece.
Kiedy już wszystkie świece były zapalone, brat Felix zapytał: czy zauważyliście jakieś różnice między płomieniami świec? Czy świece, które odpaliliście jako pierwsze, dostały lepszy i mocniejszy płomień niż te, które zapaliliście na końcu? Nie, zaprzeczyły dzieci. Czy myślicie, że udałoby się wam odpalić od tej pierwszej jeszcze 5 dodatkowych świec? Jasne, wyrwał się Bobek. Nawet 100, albo 1000, albo 2000, dodała Alicja. Tak samo jest z miłością, powiedział brat Felix. Z miłością zarówno rodziców do dzieci, jak i Pana Boga do nas. Nie ma na nią limitu i nigdy się nie wyczerpuje. Nigdy jej nie ubędzie. Można ją rozdawać i rozdawać. Zresztą im więcej, tym lepiej. Sami zobaczcie, jak jasno i pachnąco zrobiło się w tym pokoju. W kościele też tak pachnie, odezwała się Alicja. Tak, bo podczas liturgii mszy świętej zawsze zapalamy na ołtarzu świecę. A w okresie wielkanocnym lub podczas chrztu albo pogrzebu zapalamy także paschał, czyli tę największą i najważniejszą świecę. Zapalone świece przypominają nam o tym, że Bóg jest światłością i że my sami mamy być dziećmi światła, a nie ciemności. Alicja i Felix słuchali w skupieniu. Świece oznaczają także obecność Chrystusa wśród nas, mówił dalej brat Felix. Dlatego na początku mszy świętej ksiądz mówi do nas: Pan z wami, a my odpowiadamy: i z duchem Twoim, co oznacza, że Pan Jezus jest pośród nas. A skoro tak jest, to jest to dobry moment na szepnięcie Panu Jezusowi, za kogo lub za jaką sprawę chcemy ofiarować tę mszę. Ksiądz zwykle ogłasza, w jakiej intencji ją odprawia, ale każdy z nas powinien przynieść w sercu również swoje intencje, w których chce się pomodlić. I gwarantuję wam, że Pan Jezus na pewno was usłyszy. Brat Felix zaśmiał się i dodał: a teraz zabierzcie sobie po jednej świecy i weźcie też jedną dla Marty. Biegnijcie do niej i pokażcie jej, jak jest naprawdę z tą miłością.